Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem SveniQ, a dzisiaj jest ze mną Jedy.
Jedi! No, siemano, ziomale, witajcie bardzo serdecznie, a to jest y, pierwszy Skyblock na naszych kanałach.
Znaczy mój inny, ale dobra. Tak czy siak jest to nasza, no kurna, milionowa próba nagrania tego, więc sorry, jeśli jesteśmy już nie ogarami.
Uff. No, nagrywam to dosłownie piąty raz i pewnie zastanawiacie się, skąd mam ten kilof, co miałem w ręce. Więc mam to <laughs> z, z, z innej wyspy to mam po prostu, bo już nie mogę po prostu.
Oj tam, oj tam.
Już no, normalnie zapomniałem wyrzucić te itemy do tego.
No zobacz, ej, no to musi działać teraz, no to nie ma prawa nie działać.
A tak w ogóle to... No i zobacz, to się obsydian pokaże z tego, patrz.
Czekaj, nie, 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 nie rób. Masz trochę drewna? Daj mi trochę drewna, daj mi na crafting. Drewno. No dzięki.
Wyrzuciłem ci, aż, aż cztery ci stary wyrzuciłem.
Pięć.
Nie, pięć. No.
Wow. Ależ ty bogaty.
W drewnie to ja zawsze byłem dobry. <laughs> Dobra, już nie, nie chcę mi się w to bawić. Robię sobie dwie łopaty i już powiększam wyspę.
No i działa, no. Ej, no, posłuchajcie, taki sam zrobiłem przed chwilą, no dosłownie, naprawdę przed chwilą, no powiedz, nie? No i...
No, był taki sam, no identyczny.
No, idzie i, i, ty, i, też na i też na początku działało.
Nie no, różnił się tym, że było na innej mapie.
I teraz zrobiłem taki...
No, a potem się zrypało.
Tak.
Może to nie wolno tak często tak używać, nie wiem, nie wiem, naprawdę się na tym nie znam.
Jakby ktoś mógł powiedzieć albo coś, no to byśmy byli wdzięczni.
No, jeżeli ktoś podpowie, to zostanie dodany do tej, yy, tej.
Nie, dobra, teraz ja. Teraz moja będzie długa przemowa. Teraz bądź cicho, nic mi nie mów.
Ja też potem muszę coś przemówić do was, kochani.
Dobra, M F ja. Yy, co, co odcinek mniej więcej, znaczy do, po trzecim odcinku będziemy dodawać jakiegoś widza cały czas tutaj, żeby mógł sobie z nami pograć. I to będzie taka bardziej interakcja z widzami, po prostu wystarczy, że napiszecie komentarz i zalajkujecie film i po prostu będziemy wybierać jedną osobę, która to... która pozostawiła komentarz, tak, będziemy losować.
Po prostu będziemy losować. No.
Więc to by było na tyle z mojego, z mojego, z ogłoszeń parafialnych.
I może mogę jeszcze nagrać takiego minimalnego vloga, nie z ryjem, tylko tego, że nie wiem, jak jeszcze do lo, tego losować na jakiejś stronce, czy...
Tak, to na takiej stronce losuję.
Ja myślałem o losowaniu takim, że tam wiesz. <laughs>
Ale nie, losowanie to ja, to sami po prostu wybierzemy kogoś. Nie, nie na losowanie.
Dobra, to pozwól, że teraz ja coś przemówię.
Dobra.
Ziomeczki moje. Było mi dzisiaj sześćdziesiąt widzów na YouTubie, naprawdę kurde, pamiętam jak y, pięć dni temu wrzuciłem y, takiego niby audiovloga, że zapowiadam specjal na pięćdziesiąt widzów i już myślę, że będzie specjal na sto widzów, bo naprawdę dochodzicie garściami, że tak powiem. Dzień, no, w niektórych dniach to po prostu trzech was dojdzie, a w niektórych w ogóle nie, nie dochodzi. I myślę, że jest naprawdę spoko i też informuję was, że y, po prostu y, bla, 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 y, kupuję jutro Minecrafta Premium i teraz się już naprawdę będzie działo, serwery lepsze i takie podobne rzeczy.
No i tak w ogóle to yy, tak myślę sobie, że może zrobię teraz kon- następny konkurs, jakoś grą do wygrania, coś takiego w tym stylu. Jeszcze w ogóle muszę wam historię opowiedzieć, ale może teraz coś oddam głos SveniQowi, ponieważ yy, siedzi cicho.
Jestem fejmem.
Fuck!
I nic z tym nie rób. Żeby to się nic nie stało. Żeby to się znowu nie zwaliło.
Dobra, daj mi kobla.
Nie, jeszcze nie mam dużo.
<laughs> No dzięki, stary.
O kurna! Wodę tutaj zablokowałem, patrz.
Stary!
No, wodę tutaj zablokowałeś, typie, ginę, czekaj. A jakby co, łap moje itemy. Czekaj, już idę na wyspę.
Dobra, jestem i co teraz? A skąd weźmiemy wodę? What the fuck?
Aha, aha, czekaj, ukośnik jakiś tutaj. Is fix home.
Oh fuck. I skąd teraz woda? Jest woda! No lepiej jesteś!
No tak, ale co się stało z nią?
Co się stało? Wszystko jest dobrze.
No i super, teraz się tam na tym netherowym ustawił spawn i się tam teraz będziemy ginąć. Super, zobacz.
Działa.
Chodź tutaj do mnie, chodź tutaj do mnie. I tutaj musimy zrobić most, bo tam, jak, tam się spawn teraz ustawił.
Fuck. Dobra.
Zrób teraz, do, do, zrób do mnie most.
Serio?
No tak, bo nie mam jak stąd wyjść, nie?
Dobra, pomogę ci, przyjacielu. No to wiecie co, ja zrobię króciutkie cięcie i widzimy się, jak zrobimy ten most. Dobra, rozciągnę ten most. Stary, jak myślisz, wyjdzie to?
Ale po co robisz cięcie? U mnie nadal jest.
A w sumie to... O, fuck.
No dawaj, rób, szybko, beniaki.
Nie, nie robię cięcia.
Byle, byleby było do, żeby przejść.
<laughs> Odwołuję to. Nie ma cięcia, what the fuck.
Odwołuję cięcie, odwołuję, odwołuję.
Masz.
Dobra.
Chwała mi. Dobra, nie będzie cięcia, przepraszam was, ziomeczki. To była pomyłka.
Cześć, to, że dzisiaj był u mnie kolega i zostawił u mnie plecak.
<laughs> What the fuck. <laughs> Ale nie właśnie, co do takich historyjek, to naprawdę muszę wam, mam sporo do powiedzenia, ponieważ... Co ty zrobiłeś?
No.
Ponieważ byłem dzisiaj w galerii, w takiej dużej galerii, no i był tam...
Nie chwal się, nie każdy ma tyle hajsu.
Byłem w Empiku i chciałem kupić Call of Duty.
Daj mi, daj mi mój kill off i moje itemy.
Jak się mówi? Call of Duty? Dobrze mówię?
Tak, daj mi moje itemy.
Czekaj. Ej, weź te icy z skrzynki, co wyleciała, bo nie wiem, czy wszystko wziąłem. E, masz.
No wziąłeś wszystko prawie.
Masz.
Kill off chociaż.
No, gdzie jest skrzynka? Dobra, postawię tutaj, żeby nie było. No i byłem w tej galerii, poszłem do Empika, chciałem kupić Call of Duty. E, Takie najnowsza wersja, co teraz wyszła.
O, patrz, ej, patrz, czekaj. Patrz, teraz po prostu nie ma szans, żeby się zepsuło, zobacz. Bo lawa leci tak dziwnie trochę, nie? I woda po prostu nie wchodzi na tą lawę, tylko po prostu tak się jakoś tak dziwnie... Że lawa teraz wlatuje na wodę, a nie woda na lawę. Zobacz, patrz. Patrz. Widzisz? Lawa wlatuje na wodę.
O, to jest dobry pomysł, stary. Dobrze, dobrze to zrobiłeś.
No i teraz już... No właśnie, i teraz już się nie będzie...
No i dobra, no to dokończę to, co zacząłem mówić. I dobra, to mogę rozwalić. No i byłem w tej galerii i chciałem kupić Call of Duty i na co wyszło, bo myślę, kurde, nie może być cały czas Minecraft na moim kanale i myślę, że no zrobię wam niespodziankę i nagram wam Call of Duty, prawda? No i e, teraz e, ta niespodzianka trochę zrypana, bo poinformowałem was o tym.
Wow!
Fuck, dobra, mam to kobla. E, no i takie jaja, że podchodzę do kasy, a to była wycieczka szkolna, muszę wam też powiedzieć, że to była wycieczka szkolna. Podchodzę do kasy, no i ta gra była plus osiemnaście, prawda? I podchodzę do tej kasy, już się powtarzam, ja pierdzielę. No i gościu mi mówi, że y, proszę przyjść z osobą pełnoletnią, y, bo ponieważ nie jesteś pełnoletni, ja ci nie mogę tej gry sprzedać.
Mi sprzedali grę, jak była dla od szesnastu. Chyba ja...
No ale Boże, no co za jakiś lamus, no żeby gry nie sprzedać. Co chłopie, gościu, co ma ponad osiemnaście lat, kupi sobie taką gierkę i załóżmy, że pracuje w jakiejś firmie i co, nie pójdzie do roboty i będzie napierdzielał w Call of Duty, tak?
Weź tego dirta zostaw, bo tutaj nie da się wchodzić. Boże, rozwalasz go ciągle tutaj budowuję, no. No.
<laughs> Jakie trollstwo. Dobra, dobra.
Ej, tutaj na dole był lapis dla żuli i wszystko, czekaj. Z tego co pamiętam, tutaj było żelazo gdzieś.
Dobra, ale fajnie, człowieku, daj mi y, fajnego kobla, jakbyś mógł.
No to w skrzyni masz.
W skrzyni, w skrzyni mówisz?
Tak, o dobra, jest żelazo. Bo, posłuchajcie, to już nasza piąta próba nagrania tego, więc ja tutaj już znam wszystko.
Ej, mówiliśmy, że tego, że będziemy dodawać y, tych widzów, bo ja już stary nie pamiętam.
A, wła... Y, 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 chyba tak. A jeśli nie, to po prostu obejrzyjcie opis.
No właśnie, bo może teraz powiem, bo co będziemy mówić. E, co trzy odcinki, czy co pierwsze, nie, co trzy odcinki będziemy dodawać nowego widza e, na tą wyspę. Będziecie, ben, ten, ty, pff, będziecie grali z nami tutaj.
Ten widz będzie po prostu z nami grał i nagramy z tego odcinek. Dziękuję.
Także ty, jeśli to oglądasz, napisz po prostu komentarz i my zrobimy takie losowanko i um, no, i po, najprawdopodobniej z nami nagrasz. A stary, nie daliśmy pochodni.
Yy, gdzie jest crafting?
E, na dole. O fuck, mam, zapomniałem go wstawić, czekaj.
Połóż. I odcinki tak będą dziesięć, max piętnastominutowe, żeby też was nie zanudzać po prostu.
Myślę, że każ- na każdą wyspę poświęcimy co najmniej trzy odcinki. <gasps> Fuck, spadłem!
No. I co miałeś przy sobie takiego?
E, nic ważnego w sumie, tylko pięćdziesiąt pięć kobla.
A, no to nie, chyba to nie jest aż tak super.
Ja pierdzielę. E, Island. Chyba. Ja pierdził się. Dobra, sorry, sorry, nie chciałem. <gasps> What the fuck, jestem na tej wyspie. Aleluja.
No tak, trzeba tam wcelować, nie?
Jest, żyję. I dednę teraz, bo palę.
Tutaj, szybko, szybko, tutaj jest woda.
Ja.
Woda tutaj jest. Chodź, szybko, czekaj.
Idę, idę. <laughs> Nie no, nie, to mnie rozpierdziela po prostu, naprawdę.
Zginąłeś?
No.
Fa- Po prostu tam się ustawiło, tam trzeba, nie?
To jest kurewsko dziwne.
Posłuchajcie, będziemy teraz jak najmniej ginąć i po prostu następny odcinek to będzie ta nether, żeby ogarnąć yy, tam spawn.
Mm. Ale stary, ja po prostu nie wiem, no nie, bo, idź tam wylej wodę.
Nie, bo zmarnuję wodę.
Chłopie, ja nie wiem, jak ja mam po prostu zejść, żeby nie zginąć.
To już nie mój problem.
No, jak nie twój problem? Ja ci, ja byłem uprzejmy, poświęciłem swój czas.
No jakoś tam...
No fuck.
No, no to... Chodź tutaj i szybko... Ja pierdzielę.
Jest!
Szybko, szybko, to jest woda, szybko.
No znowu w tym samym miejscu, ja tego nie ogarniam, stary.
Po prostu musisz w takim moment, takim gdzieś po prostu w miejscu spadnąć, żeby tak, żebyś nie spadł dużo.
No, ja pierdzielę, czy nie mogę ruszyć.
Ja, posz ja poszedłem, ja poszedłem w lewo.
Ej, no ale tu mnie w jakiejś dziurze respi.
Aha.
No fuck.
Przykro mi, żartuję.
No idź. No i pół serduszka. Nie, nie, no szlag mnie już trafia, naprawdę. Ja jebie. No dawaj, dawaj, chłopie. Hopie. No i teraz spadłem w ogóle z mapy, no. Nie no. Ja pierdzielę, już mnie... No co za gówno, bez kitu.
O, złoto.
Chodź po...
No co ja tam mam? No ej, czekaj!
Idź tam ten ogień zgaś z góry po prostu.
Dobra, czekaj, zaraz tam pójdę.
Ja
Ale nie możemy ingerować.
No jak nie? No i znowu spadłem.
Dopiero...
No i ja pierdolę, spierdolę tu zaraz, bez kitu.
Czekaj, idę tam ci...
Screen jakiegoś zrobiłem, wywalać.
Idę ci tam położyć.
Ja pierdzielę, idź tam na dachu, rozwal ten ogień. Ja jebie. Co za gówno. W którą stronę mam to iść? No i spadłem.
No jesteś.
Nie, nie, no ja coś rozpierdolę zaraz.
No już czekaj, no to już rozwalam to wszystko. Weź, chodź tutaj i powiedz, czy jest dobrze.
<laughs> Bez.
Czekaj, czekaj, jeszcze nie, jeszcze sekundę.
No patrz, jaki, jak, gdzie, jak ty poszłeś, no?
No i teraz powiedz mi, czy jest, jest dobrze.
Ej, no. Czemu nie mogę wejść na wyspę?
A co ci pokazuje?
There is problem with you island spawn. What the fuck?
Aha, bo chyba do tego, że zgasiłem ogień.
I zaraz.
Nie, weź jeszcze raz spróbuj.
Nie mogę, cały czas klikam to. No patrzcie, widzicie? Ja pierdzielę.
T ukośnik is... A, czekaj.
Ja pierdzielę.
Y, czekaj, czekaj, już wiem. Is... Y, fix home. A teraz?
Czekaj, dobra, działa.
Tak? No bo po prostu ja ci nie...
No ale jestem na tym głównie.
Aha, tutaj, dobra.
Dobra, jestem, dobra.
Dobra, jak tutaj, no to po prostu trzeba było powiedzieć, że tutaj dokładnie.
O!
Po prostu raz na jakiś czas, nie? Jakby co...
Jest!
Jakby...
Jest! Żyje dwa serduszka.
Posłuchaj, po prostu raz na, raz na jakiś czas po prostu będziesz musiał mnie wołać i wtedy ja muszę przestawiać tutaj spawna, że tak powiem.
Nie no, po prostu zrobimy to i tyle. Ja tam idę, to kurde, nie, nie.
Nie, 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 nie rób, nie ingeruj tam jeszcze na razie. Zrobimy...
Masz kilof?
Robimy to potem, no mam.
Daj mi.
Nie.
Czemu?
Bo ja potrzebuję.
A gdzie są jakieś w ogóle sadzonki? Trzeba posadzić.
Ej, właśnie, sadzonek nie mamy.
<laughs> Ja jebie. A bo drzewo jeszcze jest, dobra.
Bo ty... Aha, no to weź tam zetnij.
Nie zetnę, bo muszę sobie zrobić y, kilof lepszy.
Aha, dobra.
No i będzie spoko, naprawdę, że ale ja już myślałem, że znowu się wkurzy i przestaniemy to nagrywać, ale jakoś wyszło.
Wiesz co ja ci powiem?
Nie wiem.
Po co ty robisz drewniany kilof?
No bo nie miałem.
No w skrzyni masz wszystko.
Teraz pewnie dałeś. Jeszcze nie mam, stary.
Nie. Zobacz na nagraniu, że nic nie dałem. Bo ej, to już, to już jest jakieś...
A dobra, to najwyżej byłem ślepy.
To już jest zaraz u mnie trzynaście minut nagrania, a to jeszcze tak minutkę, nie?
O, no to tak, tak będzie krótkie, bo nie będziemy, przecież nie będziemy ich zanudzać, prawda, takimi filmikami. I pamiętajcie, żeby napisać ten komentarz, wystarczy, że buźka, co bądź napiszecie i będzie dobrze.
No. Aha, y, czekaj. No. Y, najpierw jeszcze opiszcie siebie po prostu, wtedy będziemy wiedzieć tak dokładnie najlepiej. I w, i w ogóle...
Wiecie co, żeby po prostu z nami nagrać, wystarczy mieć Minecrafta i mikrofon. I tyle, naprawdę, nic więcej.
No. I w ogóle, posłuchajcie. Y, czekaj, coś chciałem powiedzieć, ale zapomniałem. Aha, y, żeby was nie zanudzać na odcinkach kopaniem kobla, to sobie po prostu poza odcinkami nakopię dużo kobla.
No właśnie, bo to jest takie nudne, stary, bez kitu.
Będziemy kopać. No, no może.
Tak ciśniesz kobla, nie?
Albo live robić z kopania kobla, to jest dopiero.
O!
To jest dobre.
Jak? Ej, możemy zrobić live'a we dwójkę?
No, czekaj. Zrobić żelazny kilof? Nie, nie robię. Na razie tego żelaza nie ruszaj.
Ej, stary, zrobimy kiedyś z tego live'a?
No tak, z kopania kobla.
<laughs> Ja pierdziusiam. Jaka bek.
Pierdził się. Ha.
Live'a z kopania kobla. Dobra, ja to jeszcze tak dokończę tą wyspę i będziemy to kończyć. Co nie sądzisz?
Wiesz co, tutaj trzeba tak ogrodzić to tutaj wszystko, żeby stąd nie spaść.
I tak dużo zrobiliśmy w tym odcinku, moim zdaniem, no kurde.
No, zobacz, nie czekaj. Nie, tutaj tak trzeba ogrodzić, zobacz, żeby tutaj nie spaść.
<gasps> What the fuck? Ja pierdziusiam, abym spadł.
No to nie pierdziuś, no. Zobacz, tak trzeba zrobić, żeby nie spaść.
A nie, bo tak kupiasto wygląda.
Ale tylko tutaj, bo tutaj są skrzynki i wiesz, tutaj się na przykład będzie ten, a z tej strony to już niech tak będzie. Potem tak to wszystko ogarniemy ładnie. I tutaj zrobimy tak fajnie.
No właśnie. Ej, to co trzy odcinki dodajemy?
Nie, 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 nie co trzy, tylko co jeden, tylko trzy odcinki będziemy teraz, żeby po prostu, wiesz, ogarnąć tutaj wszystko. Albo dwa, nie wiem.
Aha, no to trzy odcinki ogarniemy, a potem zaczniemy dodawać, tak?
Tak.
No spoko. <gasps> No nie, spadłem znowu. A nic, nic nie miałem w sumie ważnego. Jaka lipa, stary. Ja to jestem naprawdę takim szczęściarzem do tego, do tej wyspy.
Drewna nie mamy przez ciebie.
I znowu ten sam problem, stary.
No to czekaj, już to, już to naprawiam.
Co tam się dzieje w ogóle z tym?
Ja muszę naciskać takie coś. Fix home. Dobra, teraz już jakieś koordynaty się po prostu psują tam niby. I to po prostu trzeba naprawiać raz na jakiś czas.
Raz na jakiś czas, czy co chwilę?
No, nie wiem.
E, no teraz to w ogóle jestem w dupie jakiejś. Dobra, dobra, dobra.
No wyjdź po prostu, Boże, no co się jak stresujesz.
Będę skakał. Jeee. Pół serduszka. Patrzcie, padłem.
<gasps>
Nie, nie, no ja pierdzielę. Ja jebczę. <laughs> Nie, nie wierzę. Kończymy to.
Dobra. Więc...
Czekaj, czekaj, tylko będę koło ciebie. O!
Dobra, więc...
Ja pierdzielę, gdzie ja dedłem.
Yy, chodź tutaj tak ładnie. Chodź, chodź tutaj tak ładnie obok mnie. Idę tam do ciebie.
Już idę, już idę, już idę.
Chodź tutaj.
Teraz ja się żegnam, cycu.
Dobra. No się żegnaj.
Co to jest? Dobra.
Na tle generatora. Dawaj.
Ja jestem gdzie indziej. Dobra, no to siemano, ziomalowi, <laughs> siemano. No to siemanko, myślę, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie fajnej łapki w górę pod tym odcinkiem i słupka na kanale i by było też fajnie, jakbyście, yy, no, jakbyście po prostu napisali ten komentarz i chcielibyście po prostu no zagrać z nami na tej mapce.
No. Dobra, więc to by było na tyle.
No
Trzymajcie się, na razie, do zobaczenia, siemano i cześć.
No i pamiętajcie, żeby mi napisać, jaką grę chcecie, żeby nagrał. No, no to siemano, trzymajcie się.
Dobra.
Pa, pa.
Cześć, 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 ja!